Hej, cześć, witajcie, z tej strony PiroFanPL. Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy taką sporą wyrzutnię Tajfun od importera Jorge. Wyrzutnia posiada 49 strzał, jak już widzimy na wielkim napisie. Jest to kaliber 30 mm. Kod produktu jest to JW6021. Wyrzutnia będzie trwać 25 sekund i wysokość efektów jest to 35 metrów. Mamy ląd podstawowy. No i moi drodzy, mamy niestety tylko ląd podstawowy, za co minus. Mam nadzieję, że wszystko sobie wyszczeli. Przejdźmy sobie teraz do partii. Jest to partia 2022 i cała wyrzutnia posiada 945,7 gramów mieszaniny. Także ja już nie przedłużam i zapraszam Was teraz do oglądania.